Siema wszystkim, z tej strony Master Tobiasz i to jest mój odcinek z Minecraft na serwerze Gunbox. To jest serwer Roxa. No, to zaczynajmy. Są tutaj 5 map, tu jest 5 map. Tutaj różne tryby są też. Na przykład włączymy, dobra, tą. Ej, jest pełna. To oddawajmy na to. O, tu mamy 40 chyba klas, albo więcej, nie wiem. Którego sobie... Troll. Trolla biorę. Tutaj właśnie mamy w prawym rogu jest taka... Mamy takie coś. I jak klikniemy, jesteśmy niewidzialni przez 4, nie wiem. To jest, że dostajemy takie co... Tutaj to. Szybkość, siłę, zwiększony skok. Tu, że HP odnawia się. No. Dobra. My jesteśmy niebiescy. Jebut. Z ziemniaka dostaną wszyscy. Jak dorwę kogoś. O, tu był też. Jebut, jebut, jebut. Fuck, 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 fuck. Kurde. Albo zmienimy klasę. Jak chcecie zmienić klasę, to może wpisujecie ukośnik kit. I macie tutaj znowu to. A, rozjebali mnie. Zajebiemy go, zajebiemy go. Ziemniaka! Ziemniak! A, dobra, zdednij go. Dobra, zabierzemy. Muszę sobie zobaczyć, jakie to są klasy. Tutaj to na przykład. I musimy, jak chcemy mieć tą klasę, którą wybraliśmy, musimy dednąć. No. Gdzie tu? Chodźcie, chodźcie do mnie. Speed. Gdzie to oni są? Dobra, tam chyba. Tak wydaje. Tak, czy... A masz gnoju. O, tutaj. Fuck, hey, shit. O. Tutaj jest kolejna klasa.
Co ja tu mam? Dubeltówka. A no, jak chcecie przybliżyć, żeby tak celniej strzelać, to musicie tak nacisnąć lewym i napierdalacie. Dobra. I żeby zresetować ten amunicję, to R, nie, Q, sorry. Dobra. Napierdalam z dubeltówką. Fuck. A, to jest właśnie głupie, że nie ma przybliżenia. Nie ma przybliżenia, widać. To tak. O, właśnie jeszcze tu mamy to. Mamy piłę spalinową. A patrzcie, jak wyglądają te bronie. Pistolet chyba za duży, ale dobra, nie będę się... Sorki. Dobra. I to jest z dubeltówką. Jebut. Ładuj, ładuj, ładuj. Dobra. Fuck, nawet nie trafiłem. O! O! Właśnie, zabiłem. A, fuck, miałem laga. I wykorzystałem moją potkę. Fuck! Sorki. Wyłączę Skype'a. Dobra. Zmienię szybko jeszcze klasę na... Co tutaj? Hamas. O, z granatnikiem będziemy napierdalać. Dedasz! No, czekajcie, przyciszę. Trochę głośno to. Jedziemy, jedziemy. Na Wałbrzych! Możecie sobie wyobrazić... No, nie wiem jak wy, ale mi to wygląda na dildo. Na to. Dobra. Przeładuj, przeładuj. Kurde. Idą! Na Wałbrzych! O, i tak wygląda granatnik. Strzela się tak. Trochę się, no, ten długo się przeładuje. Ale naprawdę skuteczne to jest, żeby zabić. Jak się celnie trafi, to na hita chyba bierze. Nie wiem dokładnie.
Jebut! Ale mnie ścisnęły. No kurde, czemu ja nie mogłem go... No. Zajebał mi killa. Dobra. Dobra. Teraz przejdziemy na mapę. Wpisujemy ukośnik wyjdź. Dobra. I na następną mapę. Walniemy sobie na to. O, to jest też fajne, bo ma... To jest granatnik zwykły. O, to jest granatnik. O, jak widzicie to jest C4. Tutaj to. Więc uważajcie. O, snajper. A, jest to. Jebniemy tam. Łe, nie tam. Może kogoś trafię? Nie. Dupa. A, wejdziemy sobie na górę. Ktoś tu mnie rozjebie zaraz. Niebieski. Trafiłem! Ho, ho. Gdzie jest? Gdzie jest ten gościu? I chyba jak spadniecie z wysokości, to nic wam się nie stanie, no. Właśnie. Tu gdzieś był ten gościu. Ale super. Idę zarąbać go, idę zarąbać go. Łe, to jest mój! Co ja robię? Ale jaja. No snajper. A, naprawdę. No, naprawdę. Dobra. Tam. Dobra, na chwilę zatrzymam. Dobra, już wyszłem, a! Niewidzialny. Nawalamy. A, jebut granatnikiem. A, czemu nie? A, ja nie wiem.
A, dead no. Dobra. Ja już chyba będę musiał kończyć. Więc może jeszcze raz może nagram drugi odcinek, nagram. Dobra. To będziemy, no spróbuję na następny. Widzimy się w następnym odcinku. Dobra.